Dla mojego klienta z branży OZE pozyskałem 152 leady w ciągu 7 dni. Czemu to się udało tak szybko? Dlaczego tak szybko osiągnęliśmy ten wynik i nie popełniliśmy błędów, że przepaliliśmy jakąś sporą część budżetu? Pokażę Ci w dzisiejszym nagraniu, jakie praktyki zastosowaliśmy, jakie wnioski wyciągnąłem, czemu ta kampania poszła takim sukcesem i jak Ty możesz wykorzystać to u siebie. Zacznę od tego, żeby przytoczyć Ci trochę informację, jak w ogóle wyglądała sytuacja współpracy z naszym klientem. Jak widzisz, mamy 152 kontakty, korzystamy z Mety, korzystamy z lead adsów na Facebooku. I teraz kampania ruszyła 6 stycznia rano. W sobotę dogadaliśmy się, że działamy. W ciągu weekendu byliśmy w stanie przygotować materiały, bo tak jak często też mówię, w ciągu 48 godzin ruszamy z kampanią, jesteśmy w stanie materiały dostosować pod ofertę klienta. Dzisiaj, w momencie kiedy nagrywam, mamy 15:23, 12 stycznia i na ten moment właśnie mamy już pozyskane 152 leady. W samą niedzielę, bo dzisiaj właśnie jest niedziela, już o 15 mamy 19 leadów za 9,30 za kontakt, tylko z 3 województw. Nie jest to kampania na terenie całej Polski, a co będziemy robić i planujemy właśnie skalować na wszystkie województwa, na razie działamy na terenie 3 województw. Co jest ciekawe, kampania ruszyła 6 stycznia, pierwsza umowa została podpisana w środę 8 stycznia. W czwartek pojawiło się kilka kolejnych. Także czy trzeba długo czekać na wyniki kampanii, potrzebuje się uczyć nie wiadomo czego? Oczywiście, że nie. Zdarza się tak, że potrzebujemy trochę testów, ale w momencie, kiedy działamy z super ofertą, którą klient ma, jesteśmy w stanie wyniki generować szybko. Czy trzeba czekać długo na wyniki leadów? Absolutnie. W ciągu już pierwszego dnia właśnie tego poniedziałku, 6 stycznia, wygenerowaliśmy w okolicach 29 kontaktów. Także kampania może już pierwszego dnia generować dobre wyniki i trafiać do odpowiednich osób. Dlaczego? Właśnie teraz w tych punktach przedstawię Ci, jakie praktyki zastosowaliśmy, że byliśmy w stanie w tak krótkim czasie wygenerować wyniki, które przełożyły się już w pierwszym tygodniu na kilka bądź kilkanaście umów i po 2 dniach kampanii już były podpisane pierwsze umowy. Pierwszą najważniejszą rzeczą, którą ustaliliśmy sobie, zanim zaczęliśmy w ogóle co robić, to jest ustalenie, do kogo chcemy trafić, czyli kto jest naszym docelowym odbiorcą, kto jest po prostu naszym klientem, do kogo chcemy dotrzeć. No i wiadomo, tutaj akurat skupialiśmy się na produktach związanymi z OZE, no i naturalnie był to właściciel domku z danych województw. No i jeśli chodzi o dalszą charakterystykę, to jest gdzieś tam już kwestia ustaleń z klientem, ale po prostu ustaliliśmy sobie, do kogo chcemy dotrzeć. To było nasze założenie przede wszystkim od początku w ogóle tworzenia materiałów reklamowych, żeby docierać tylko do właścicieli domów. Nie spółdzielni, nie domków szeregowych, nie wspólnot, tylko jednorodzinnych domków i przede wszystkim do właścicieli tych domów.
Bo oni są decyzyjni i z nimi możemy rozmawiać w sprawie inwestycji u nich właśnie w domu. Drugą rzeczą, która przełożyła się na dobry wynik, to jest przede wszystkim robienie to, czego nie robią inni. Czyli jeżeli jest jakaś branża, która bardzo mocno się rozwija, często zdarza się tak, że schematy reklam się powielają. Jedna firma zobaczy od drugiej i zaczynają robić to samo. Tu ktoś podejrzy, połączy, a zobaczy tutaj i tutaj, troszeczkę przerobi, dostosuje do swojej firmy, ale dalej będzie robić to samo i ta, powiedzmy, pajęczyna się rozrasta i mamy wysyp praktycznie tych samych reklam. Wszystko jest takie same, ta sama treść, wszystko gubi się w tym tłumie innych reklam. Właśnie tego nie chcemy. Tego nie chcemy, bo przez to będziemy mieli duże koszty leadów, będziemy mieli nieefektywną reklamę, bo czemu ci klienci mieliby się zgłosić do nas, jeżeli oni mają 5 innych tych samych reklam na wallu w ciągu minuty? No to nie ma w ogóle powodu, żeby te osoby się do nas zgłaszały. A właśnie stworzenie czegoś innego, czyli nie powiedzmy takich kształtów, które sobie tu narysowaliśmy, tylko zrobienie czegoś takiego, mam na myśli po prostu czegoś innego, czego na rynku nie ma, coś, co zaskoczy klienta, wykorzystanie innej formy, wykorzystanie trendów reklamowych, które są aktualnie na przykład w innych branżach i przekładają się świetnie na wyniki w tych, na sposób reklamy, formę reklamy, rolki na przykład świetnie działają, ale żeby zrobić dobrą rolkę, nie wystarczy tylko nagrać i pogadać, tylko treść musi być też odpowiednia. Trzecią najważniejszą rzeczą, którą łączy nie tylko tą kampanię, ale kampanię też innych naszych klientów, to jest szybki kontakt, czyli czas, który dzieli zgłoszenie, przesłanie formularza właśnie do pierwszej rozmowy telefonicznej, w której jest pierwszy kontakt od handlowca, od osoby, która kontaktuje się z leadami. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o konwersję. W momencie, kiedy ten czas będziemy mieli mniejszy niż 10 minut, nasza konwersja skoczy diametralnie niż na przykład w porównaniu sobie tego czasu na przykład z jedną godziną. Bo tak jak wspomniałem, reklam w branży OZE jest dużo i nikt nikomu nie zabroni się reklamować, nawet jeżeli ktoś robi słabe reklamy i lubi przepłacać za leady, to nikt mu nie zabroni, żeby te budżety przepalać i wydawać na te reklamy. I reklam w branży OZE jest dużo. W momencie, w którym my odpuszczamy kontakt, szybki kontakt w godzinach pracy z klientami, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po zgłoszeniu się do nas tej osobie wyświetlą się inne reklamy z tej branży podobne. Czy skuteczne, czy nie, po prostu podobne z tej branży. I jest duża szansa, że też wyślę ten formularz do innych firm. I jeżeli tamta firma zgłosi się pierwsza, no to co? Mamy dużo mniejszą szansę, żeby z tą osobą umówić spotkanie, zaskoczyć ją w jakikolwiek sposób, przedstawić jej ofertę bez słyszenia, że ktoś ma lepiej, ktoś ma taniej, a właśnie jeżeli ta osoba już zdąży sobie wpaść w taką porównywarkę, to będziemy mieli po prostu zaniżanie ceny, a Nie ma żadnego dobrego powodu, honoru, orderu ze sprzedawania tanio. To są praktyki, które przełożyły się na wyniki u mojego klienta, na przede wszystkim sukces tej kampanii już w pierwszych dniach w postaci podpisanych umów i prawie 30 leadów pierwszego dnia, a dodatkowo z całego tego czasu, okresu kampanii mamy w okolicach 10-11 zł za kontakt, także jest to super wynik, bo łącznie wydaliśmy coś w okolicach 1500 zł, 1400, a mamy 152 kontakty, z czego już w pierwszych dniach podpisaliśmy umowę. Te praktyki przełożyły się na to, ale jeżeli chcesz u siebie przeprowadzić kampanię leadową, kampanię sprzedażową, żeby pozyskać leady właśnie z terenów, których potrzebujesz, na produkty, które potrzebujesz i dobre leady, takie, które będą w stanie konwertować, które będą umawiać się na spotkania i nie rzucać tego przysłowiowego, że konkurencja ma taniej, to w opisie masz link do mojego kalendarza, umów bezpłatną rozmowę, na której przedstawię Ci, jak możemy Ci pomóc, a przede wszystkim przedstawię Ci proces, jak to wdrożyć u Ciebie, abyś wiedział, że to przełoży się na efekty.